Dobry! Dobry samobój. No dawaj. Kościół! Co ty robisz? Lecę. Lecę. <laughs> I witam wszystkich w kolejnym odcinku z gry na moim kanale. Lelele. Mam lagi, nie wiem dlaczego. Dobra, zaraz się powinno naprawić. Dzisiaj odcinek z Rocket League'a, tym razem Rocket League na PC, na którym mi dużo lepiej idzie. Przynajmniej kiedyś szło. Ale zdupcyłem, ja pierdzielę. No ląduj. O kurde, misklik. Dobra, ale widać, od razu lepiej się gra. No wydupcył mi. No nie! Wejdzie. O, ale by wejszło. Sorry, man. Biją. Dobra. Dobra, udało się. <laughs> Nie wiem co, ale się udało. Dobry! Dobry samobój. O, mam asystę. <laughs> Ale samobój, ale ładny, ładny. Nie, w sensie nie naśmiewam się z niego, po prostu ładnie to wyszło. Nawet bardzo. Nie, nie, nie. Aj. Obronione. Aj. Nie no, jak ja wolno się kręcę w locie. Ten gościu to ja nie wiem co wymyśli. Dawaj. Ale gówno. Byle odbić ją zabrał i kurna nic mu nie dało, ale mi kurna po prostu zepsuł, nie?
No, byłaby bramka, gdyby tam nikogo nie było. Ja pierdzielę. No mnie strącił, no. <laughs> Ajajaj. O właśnie. A kurde. <laughs> Tak jest. No i piękne podanie na koniec. Zakończone moją brameczką. To się nazywa meczyk porządny. Ach, ładnie. Zagraj ponownie i widzimy się w następnym meczyku. Za chwilę. O, MVP mam. Easy. Jesteśmy z powrotem. Niech strzela mój teammate, a ja lecę tuż za nim. Tym razem dwójeczki. Oj, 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 źle się obróciłem. O kurde, jak go misła. Nie, nie, nie. Jedziemy. O, ale mnie strącił. Co on robi? Aha. <laughs> Kurde, za lekko. O, w dupkę. To było niebezpieczne bardzo. I 2-0. <laughs> Złe ustawienie moich przeciwników wykorzystałem perfekcyjnie. Udało się. Dobra, ładnie. Nieładnie, bo mój teammate nie jest przy piłce. A! O, sperłem to. Ja pierdzielę. Nie mam boosta, mam boosta. A, nie dam rady. Hehe, misłem ją. Znaczy dotknąłem ją. Ładnie. <laughs> Jaka przypadkowa asysta. Whip. <laughs> To było perfekcyjne po prostu. Będzie gol? Tam. <laughs> Dobra, no jeszcze jedną zagramy szybką, co? Więc widzimy się za chwilę i ponownie MVP. Czy będzie 3 razy? Zobaczymy za chwilę. Jest trzeci meczyk, wystartował, tym razem znowu trójeczki. O, byłby gol, gdyby nie to, że go nie ma. O no come on! Tak się nie robi. Jezu, oni sami siebie biją. <gasps> Dawaj! O nie, źle podkręciłem, najgorzej. Oj, golaco! I asysta. Mam obronę, uhu! O, o. Dobra, nie wejdzie, nie ma, nie ma, nie ma. Aj, chciałem go podciąć, to podskoczył, no. Dawaj! A, wydupcył. Ale kurna, dośrodkowania lecą! Kurde, łe, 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 łe. No, no! Come on, for real! Oh my god. O, ładny strzał. Ale nie celny. O, dobre. To było dobre. No co oni zrobili? <laughs> Wszyscy się... Aj, nie podkręciłem się. Za lekko, za lekko. Wyleciał. Lecę! No kurna, no za... Poważnie. Poważnie. To była moja piłeczka. Moja piłeczka. Widzieliście, co mi zrobił z moją piłeczką? Przecież to jest niemożliwość. A ten nie trafił, weź daj spokój. Łatwo. Łatwiutko. Dobra, i teraz ja mu poddupcyłbym. Gdyby nie to, że tym razem, jak ja sobie wystawiam piłkę, to leci kurna, nikogo tam nie ma. A jak on dotknie piłki, to nagle jest 10 typa. Ajajaj. A, dobre to było. Prawie. No dawaj. Kościół! Co ty robisz? Lecę. Lecę. <laughs> Nie no, dobry, <laughs> dobry strzał, ładny, piękny wręcz. No dobij, dobij, dobij. No nie wierzę. <laughs> Co tu się działo? O, chamstwo. No błagam cię, gościu, trafiaj w to bardziej. Dobra, to nie ma bramki. O, halo, ktokolwiek. Dobra, udało się. Nie mam boosta. Kończcie, panie! Sędzia! Dobrze. O Bożeż ty, naprawdę spanikowałem pod koniec. <laughs> Co on zrobił? Czemu on mi zabrał tą bramkę? Nie mogę. A, dobre to było. Dobre, dobre, no. Okej, guys, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnych. Także kiwnier.